Zapraszam na drugą sondę uliczną gwiazd. W dzisiejszej sondzie dowiemy się, ile potrwa związek Kurzopków, czyli Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek.
Miesiąc? Niech będzie.
Może z 5 lat.
Dni.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Jezu, ja też nie wiem, a z kim ona jest? Ja <laughs> za bardzo się nie interesuję, szczerze mówiąc. <laughs> Ale...
Najdłużej, no.
Dokładnie.
Nie mam pojęcia, bo się tym nie interesuję zupełnie.
Wewnętrznie.
Jak najlepiej.
Ile potrwa związek Macieja Kurzajewskiego z Katarzyną Cichopek? Nie macie pojęcia, ale jak obstawiacie?
Dziękujemy. Dziękujemy.
A niech będą jak najdłużej.
Wczoraj, nie wiem.
Nie wiem, 1,5 roku?
Ile potrwa związek Kasi Cichopek?
Znaczy szczerze, to ja nie wiem, czy oni są ze sobą nawet razem.
No są, podobno potwierdzili to.
No ja nie wierzę w plotki.
No myślę, że z kilkanaście lat na pewno, bo oni pasują do siebie.
A pod jakim kątem, jak pani uważa, pasują?
No prowadzą razem program, także myślę, że no, potrafią się jakoś tam dogadać w jakiś sposób, ale widać po nich, że cieszą się z tej swojej miłości. No niestety w życiu tak bywa, że związki się rozpadają i następne powstają, a oni jednak pasują do siebie. Mi się wydaje, że bardziej pasuje Kurzajewski niż Hakiel. Tak, dokładnie.
Wspaniale, Boże, nie wiem kompletnie. Miesiąc.
Mam takie mega szybkie pytanie do pana, Świat Gwiazd. Ile potrwa związek Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego?
Związki gwiazd trwają z 2 lata, rok, tak żeby nabić sobie szybko hype'u, potem oni zapominają i potem robią głośne rozstanie. Więc tak zazwyczaj rok, dwa.
To taka historia ich czeka?
Nie wiem.
20 lat.
Aż tak dużo im pani daje?
Do śmierci.
Nie mam zielonego pojęcia, przepraszam. W ogóle totalnie nie interesuję się ich życiem. Chyba najlepiej najdłużej.
8.
A dlaczego 8?
Strzelam.
A pani?
Ja myślę też, że 8.
Ile potrwa związek Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego?
Nie wiem, nie interesuje mnie.
Jakbym ich znał,
No to ile na przykład?
no to ja obstawiam te 2 miesiące.
Interesuję się tym.
Ale kim oni są? W sensie jak określić, skoro nie wiem, kto to jest, nie?
Mam bardzo szybkie pytanie. Ile potrwa związek Kasi Cichopek i Macieja Kurzajewskiego?
Nie mam pojęcia.
A jak pani obstawia?
Nie wiem, nie interesuję się takim.